I co mamy na stole operacyjnym? Wałek od rozrzutnika. Rozdupcyło mufę. To by było wszystko pikuś, ale wpust na wałku jest wypierdolony pod klin. Wziąłem sobie łogiera i to mały dyliżans. Wożę gnój koło domu, to nie będę tego dużego kabana męczył. I się zemściło.
Ej, kurwa, człowiek już jest stary. Klin się rozpierdolił, wpust rozerwał i chuj. Po wożeniu.
A żeby było cudownie, bo przecież jak może być inaczej? Sam pasztet u góry. Idę się kąpać. Pięknie się zanosi. Akcja gnój.